Serdecznie witam na tym filmie. Dzisiaj będzie prezentacja pokazanych. Będę wstawiał lampy. Pierwsze trzy lampy tu na tej dziurze. Witamy serdecznie, robimy lampy. Stoimy tu. Podejdź bliżej do tych lamp. Pierwsze lampy, zapraszamy kolejny film. Witamy serdecznie w tym filmie. Teraz kolejne lampy. Dziękuję na tym filmie, pozdrawiam Monikę Tokarską. Zapowiadam, jak tak będziesz robiła między nami wszystkimi, to zapowiadam, że na wiosnę naprawdę zostaniesz po tej swojej dupie. Teraz już nie będę bawił no, do twoich urodzin tam. I to poważnie mówię. Żebyś nie była zaskoczona. Bo w przyszłym roku wiesz, tak naprawdę tę karę poniesiesz. Nie będę patrzył, wezmę cię do pokoju i ci dupsko zleję, ile się da. Bo już przeginasz na całej linii.